Czy potrafisz sobie wyobrazić, żeby niezależnie co robisz, jaką pasję masz, co by cię nie fascynowało, żebyś dzięki temu więcej zarabiał? I teraz to jest hit, którego ja nie wiedziałem niestety, jak sam zaczynałem, jak ogromną rolę w zarabianiu, wolności finansowej odgrywa budowanie marki osobistej. To jest niesłychane, ale poprzez dzielenie się naszymi pasjami, dzieleniem się tego, jak sami wzrastamy, dzieleniem się generalnie każdym jednym doświadczeniem, które sprawia, że wzrastacie i czujecie, że jakaś wiedza ma moc, by zmieniać innym życie, to jest wiedza, którą każdy z nas powinien się bezapelacyjnie i codziennie dzielić. Teraz dlaczego? No bo im więcej dobrych duszków na tym świecie, tym milej i fajniej. W ten sposób budujecie swoją rozpoznawalność. Ludzie zaczynają was kojarzyć ze zdrowym trybem życia, z realizacją celów, marzeń, pasji. To zaczyna budować zaufanie wobec was. Niezależnie co to za pasja, to może być nawet siłownia. Sprawiacie, że inni ludzie zaczynają do was nabierać zaufania, respektu, zaczynają was szanować i możecie naprawdę w przypadku takiej siłowni ważyć 150 kilo, zrobicie progres o 20-30 kilo, taki szacun. Jaka by to pasja nie była, rozwijając się, dzieląc się progresem, dzieląc się tym wszystkim, budujecie swoją markę. I teraz gdybym ja to wiedział lat temu 6, 7, 8, ja już bym dawno temu zaczął to robić. I teraz <laughs> dlaczego? Bo to, jakie mamy zasięgi, w 100% przekłada się na wasze dochody waszej firmy. Jeżeli ona jest w internecie, no to już macie przełożenie. Jeżeli wasza praca wymaga kontaktu z ludźmi, relacji, to wszystko ma wpływ na to, jak jesteście postrzegani. I kochani, jak chcemy zrobić jakiegoś grubego deala z jakąś osobą czy dużą firmą, 1000 razy łatwiej, gdy obserwują nas tysiące ludzi i gdy przeskrolujemy taką czyjąś historię na takim Instagramie, widać od razu, co każdy z nas sobą reprezentuje. Jakie ma idee, jakie wartości, jakie przekonania, co ma w sercu, co robi na co dzień. I teraz dzielenie się tym jest obowiązkiem każdej osoby, która moim zdaniem podąża gdzieś tam do tego, żeby móc w przyszłości nie pracować. No i teraz, kochani, mam niemałe doświadczenie, bo <laughs> udało mi się osiągnąć wolność finansową, tej, o której często ludzie mówią, że ona jest niemożliwa, ona jest nierealna. Kochani, ja osiągnąłem to i jest ona na poziomie 30 tysięcy średnio miesięcznie, także wiem, o czym mówię. I chciałbym się z Wami podzielić ogromem wiedzy na zupełnie darmowym webinarze, który będziecie mieli informacje w opisie tego linku. Także ja się nie mogę doczekać. Razem z Klubem Przedsiębiorczości jak zwykle przygotowaliśmy dla Was ogrom wiedzy. Także ja już naprawdę nie mogę się doczekać, w szczególności, że jest ten lockdown i widzicie, nawet na siłowni tak mało ludzi.
Poodwoływali stacjonarne niestety wszystkie zgromadzenia, ale na szczęście jest internet i tam też można dużo dobrego zdziałać. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.